Czasem musisz znaleźć informacje o swoim komputerze, takie jak na przykład konkretne podzespoły, jaki system operacyjny masz zainstalowany i to ze wszystkimi szczegółowymi informacjami. Oczywiście praktycznie to wszystko możesz wyszukać po kolei w systemie Windows. Ale ja w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak za pomocą kilku prostych komend uzyskać wszystkie informacje na temat Twojego komputera. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Wszystkie te polecenia uzyskamy w konsoli wiersza polecenia. Także jeśli nie masz możliwości sprawdzania po kolei wszystkiego w systemie Windows, szukając tego w różnych miejscach, możesz po prostu sprawdzić wszystko za pomocą jednego miejsca, czyli konsoli wiersza polecenia. Także wejdźmy do naszej konsoli. W wyszukiwaniu tutaj wpisz C M D. Następnie wybierz uruchom jako administrator. Jeśli pojawi Ci się kontrola konta użytkownika, oczywiście wybierz tak. I teraz w naszej konsoli wpiszemy odpowiednie polecenia, aby uzyskać informację o naszym komputerze. Do tego jest niezbędne uruchomienie pewnego narzędzia, czyli wpisz W M I C, wciśnij Enter. W M I C jest to skrót od Windows Management Instrumentation Command. To nic innego jak takie narzędzie systemu Windows. Narzędzie mamy już uruchomione, więc teraz będziemy wpisywać po kolei te wszystkie polecenia. Jeśli nie chcesz wpisywać, oczywiście możesz je skopiować. Wszystkie polecenia będą znajdowały się w opisie tego filmu, także spokojnie, nie martw się, nie będziesz musiał tego przepisywać. Na pierwszy rzut leci informacja o płycie głównej i takie polecenie, czyli baseboard list brief. Wciśnij Enter i mamy tutaj płyta główna, jaki model, łącznie z numerem seryjnym. Następne polecenie będzie odnośnie procesora. Będzie to takie polecenie, wciśnij Enter. Mamy tu od producenta, modelu, konkretny, dokładny model procesora. Był procesor, teraz pora na pamięć. Do tego będzie służyć takie polecenie, wciśnij Enter. Jak widzisz, mamy tutaj pojemność, z jakim taktowaniem jest Twoja pamięć, w których bankach, czyli slotach jest osadzony RAM. Teraz pora na napędy. Zobaczysz, jakie dyski masz zainstalowane. Będzie to takie polecenie, wciśnij Enter. Jak widzisz, konkretne, dokładne modele są podane, łącznie z rozmiarami przy każdym z dysków. Mało tego, z tym poleceniem możesz zobaczyć, który dysk jest podzielony na partycje i w jakich rozmiarach. Zobaczmy to, jak to u mnie wygląda i widać, która z partycji ma jaki konkretny rozmiar. Tym poleceniem sprawdzimy sobie, jaką masz kartę dźwiękową zainstalowaną w komputerze. Są tutaj informacje o Twojej karcie dźwiękowej. Nawet jeśli masz jakieś podłączone urządzenia audio na U S B, również Ci to wyświetli. Jak był dźwięk, to przydałyby się również informacje o karcie graficznej. Do tego będzie służyć takie polecenie i wszystkie karty graficzne, czy to również będzie zintegrowana karta graficzna, czy dedykowana lub wszystkie, które masz w swoim komputerze, pokażą Ci się na tej liście.
Skoro mowa o kartach, nie może zabraknąć informacji o kartach sieciowych. Użyj tego polecenia, wciśnij Enter i wszystkie Twoje karty sieciowe pokażą się na liście. Czy to będą karty fizyczne, czy to będą wirtualne. Jeśli chodzi o tą główną zainstalowaną, przeważnie to będzie taka karta, czyli karta przewodowa lub bezprzewodowa. Ja bezprzewodową akurat mam wpiętą na U S B i to będzie tego rodzaju karta. To jest wszystko, jeśli chodzi o podzespoły. Możesz wyświetlić też informacje o swoim systemie operacyjnym. Do tego służy takie polecenie. Wciśnij Enter. Jak widzisz, ja mam zainstalowane na swoim komputerze system Windows dziesięć w wersji Professional, a za pomocą tego polecenia wyświetli Ci się cała lista zainstalowanych u Ciebie programów w systemie Windows. Może to chwilkę zająć ze względu na zebranie wszystkich informacji. Także jak widać, wszystkie praktycznie oprogramowanie, które masz zainstalowane u siebie na komputerze, powinno Ci się tutaj wyświetlić. Jeśli Cię interesuje, jakie masz konkretne oprogramowanie zainstalowane i chciałbyś zrobić z tego listę, na górze wyświetli Ci się tutaj teraz karta do mojego poradnika, jak zrobić taką listę i pozbierać wszystkie informacje o swoim oprogramowaniu w systemie Windows. Mam nadzieję, że w tym krótkim poradniku udało Ci się uzyskać te informacje, które chciałeś. Jeśli film Ci się przydał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z moimi wszystkimi poradnikami. Jeśli czegoś brakowało, napisz mi śmiało o tym poniżej w komentarzu. Pamiętaj, że zawsze możesz do mnie napisać lub zadzwonić, a ja postaram się pomóc. W takim razie do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć.